Gmina Orły jest jedną z licznych gmin na Podkarpaciu borykających się z wieloma problemami. O plusach i minusach życia i pracy rolnika wie doskonale pan Janusz.
Ja na swoim przykładzie mogę powiedzieć, że ubiegły tydzień cały wstawałem o godzinie piątej rano, wyjeżdżałem w pole, wracałem dwudziesta druga, dwudziesta trzecia. I teraz w tym tygodniu tak samo, dzisiaj już od godziny piątej rano jestem w polu, dlatego że się kończą terminy siewu rzepaku i trzeba zdążyć posiać.
Zasadniczym problemem większości rolników jest brak ubezpieczenia przed kataklizmami i niesprzyjającymi warunkami pogodowymi. Jednak przyczyną tego nie zawsze jest ich nieświadomość, lecz często postępowanie potencjalnych ubezpieczycieli.
Z ubezpieczeniami jest problem, dlatego że ubezpieczyciele przeważnie ubezpieczają od jednego ryzyka i ciężko jest wyczuć, od którego ryzyka ubezpieczyć. Ubezpieczenie od kilku ryzyk wiąże się z tak dużymi kosztami, że jest to nieopłacalne. Z drugiej strony, jeżeli już ktoś ubezpieczy od danego ryzyka, ubezpieczyciele bardzo często próbują kluczyć i za wszelką cenę zdyskredytować opinię rolnika, przysyłając niekompetentnych ludzi do wyceny strat.
Mieliśmy w tym roku właśnie klęskę gradobicia, dużo strat na terenie naszej gminy. Sukcesywnie spływają podania właśnie z prośbą o umorzenie podatku czy jakiejś tam innej pomocy. Specjalnie dużych możliwości nie mamy. Jest to oczywiście tak, że rolnicy powinni przewidywać tego typu sytuacje i się ubezpieczać. Wtedy jest sprawa bardziej prosta dla samego rolnika, bo może z tytułu zapłaconych składek ubezpieczyciela żądać pomocy jakiejś tam, czy prosić o tą pomoc, żądać jej bardziej. Natomiast gmina, gmina to musi być jakieś szczególne wydarzenie, żeby mogła w postaci umorzenia rolnikowi pomagać. Innych instrumentów na razie w tym momencie nie mamy.
Podczas dożynek rolnicy mieli okazję do wspólnego świętowania. W ofierze złożono wieńce. Oprócz tych tradycyjnych były i takie, które przypominały łódź Piotrową, kapliczki czy inne symbole religijne. Wykonane one zostały ze zboża i z innych płodów rolnych zebranych w tym roku. W czasie uroczystej mszy świętej ksiądz Józef Zdeb mówił o chlebie i jego świętości. Podkreślał również potrzebę dziękowania za pogodę, która w tym roku była łaskawa dla całej gminy.
Plony ziemi nie zależą od wysiłku człowieka. Plony ziemi zależą również od Bożej opatrzności. Na cóż da się najlepsza, najofiarniejsza praca, gdy przyjdzie burza, klęski żywiołowe, bo tak często teraz nawiedzają cały świat. To nie tylko naszą ojczyznę, ale cały świat.
Bóg nam oszczędził tego, że jakoś te plony mogliśmy zbierać. Zebraliśmy te plony, plony piękne, z trudem i potem, ale i z radością. Dlatego dziękujemy Mu z całego serca, z całej duszy, bo On jest tym władcą i Panem całego świata. I zawsze błogosławił wysiłkom i pracy rolnika.
Na zakończenie mszy świętej ksiądz proboszcz tutejszej parafii poświęcił wieńce, po czym barwny korowód wyruszył na kaszycki stadion. Spotkanie na stadionie uświetniły występy zespołów folklorystycznych, a koła gospodyń wiejskich przygotowały stoiska z potrawami regionalnymi. Nie zabrakło również atrakcji dla dzieci. Sołtys wsi Kaszyce Grzegorz Pomykała zapewnił, że w tym roku chleba będzie pod dostatkiem.
Chciałbym wręczyć naszemu gospodarzowi y, całej gminy chleb z tegorocznych zbiorów, żeby nam go nigdy na terenie naszej wsi, oczywiście na terenie całej gminy, nigdy nie zabrakło. No i żeby sprawiedliwie był dzielony. Dziękuję.
Rolnicy liczą na to, że przyszłoroczne plony będą jeszcze bardziej bogate i z tą właśnie nadzieją zakończono świętowanie dożynek.